Siemanko, ja właśnie skończyłem swój trening siłowy, zakończyłem czwarty dzień treningowy, jeśli chodzi pod kątem tygodnia. Pierwszy tydzień pod kątem budowania masy mięśniowej i też pilnowania kaloryczności, żebym spożywał tych kalorii, żeby ta masa mięśniowa na wskutek dostarczenia odpowiedniej liczby kalorii i treningu siłowego była budowana. I tak wyglądam na początek budowania masy mięśniowej. Zobaczymy, jak to będzie zmieniać się z każdym tygodniem, z każdym miesiącem. Dlatego subskrybuj ten kanał, obserwuj, udzielaj się w komentarzach, oceniaj filmy, czerpaj wiedzę ode mnie, bądź pozytywną osobą na tym kanale. Działaj, bo samo się nic nie zrobi, a inni po czasie będą Ci zazdrościć. Pozdrawiam.